Jezu, jak zwierzę.
Co? Don't judge me! Dobra.
Migdały w oczach. Łóżka.
Jezu, ja też tak mam!
<laughs> Naprawdę.
Co ty mówisz? Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Dzisiaj jest u mnie gość specjalny, Misio Joachim.
Cześć!
I my dzisiaj robimy zamianę kosmetyczek. I to jest zamiana kosmetyczek, którą jestem mega podekscytowana, dlatego że chyba jesteś pierwszą osobą, która będzie miała zdecydowanie więcej kosmetyków i bardziej skomplikowany make-up niż ja.
Myślę, że to prawda, plus mam dużo kosmetyków, których myślisz, że możesz nie znać.
Uuu, więc tak, jeżeli chodzi o moją kosmetyczkę, to ci przygotowałam coś takiego. I tu w zasadzie mieści się wszystko. A ty teraz jakbyś mógł pokazać, co ty przyszykowałeś.
Stop, stop, to są tylko pędzelki. To jest tylko kosmetyczka dla ciebie. <laughs>
Excuse me. Właśnie powiedziesz, to są tylko pędzelki.
No tak, twarz i oczka.
Wow, jak masz to pięknie podzielone.
Wiem.
Z Make Up Forever żartujesz?
Tak.
Okej.
Kiedyś mieli takie kosmetyczki i można je dopakowywać. Już ich nie ma, ale kiedyś były i są super.
Właśnie chciałam powiedzieć, że kradnę ten pomysł, ale najwidoczniej nie kradnę.
Więc ja przygotowałem malutką kosmetyczkę, ale z opcjami. Nie no, trochę większe.
Ale widzę, że masz ją wypchaną do...
Wypchaną. Nawet rzęsy ci przygotowałem takie najmniejsze, jakie miałem w domu.
O, dziękuję.
Bo pomyślałem, że zasłonią ci pół twarzy, takie, które normalnie używam.
Mhm, pewnie tak.
No.
To w takim razie wymieniamy się kosmetyczkami oficjalnie.
Tak. Proszę.
Uuu, lala. O, jaka... O! Jezu, jakie cienie przepiękne, o mój Boże!
Wiem.
A!
Kocham. To jest jedna z moich ulubionych marek.
Wow, będę umierać. Co to jest w ogóle?
To jest Infinity Chrome z Danessy Myricks i masz bardzo dużo odcieni. Ja wybrałem ci dwa moje ulubione, to jest w ogóle mój ulubiony.
Wow.
Ja go używam do wszystkiego. Do oczu, do ust. O Boże, jakie ładne.
To jest Sheglam. Słuchaj, to chyba kosztowało dwadzieścia złotych.
To mnie trochę bardziej boli, ale ładne. Ale jakie opakowanko.
Ładne, ale... No właśnie, jestem w szoku, bo naprawdę miał przepiękne produkty.
Wszyscy mnie o to pytają.
No!
Chciałem to kupić, ale tego nie można kupić stacjonarnie. Nie wiedziałem, czy tego w ogóle go używać. I miałem takie, mm, nie wiem, czy jestem zainteresowany. Sprawdzimy.
Przetestujesz, dokładnie, teraz przetestujesz. Ale ładnie ci układa te brwi, super.
No, ale wąsy sobie ułożę.
O! A właśnie, ty, my, czy my nie zaczynamy od peruk?
Tak, my zaczynamy od peruk. Musimy nałożyć czepki i wyglądać, jakbyśmy byli w P R L-u i sprzedawali mięso.
Mhm, to dokładnie, to ja uwielbiam się zawsze w takim wydaniu, jestem taka sexy, więc y, czas na czepki. Czyli co, mamy założone czepki, więc teraz y, czas się wymienić perukami. Ja ci przygotowałam taką perukę, którą normalnie ja noszę najczęściej, a ty przygotowałeś mi...
Moją najnowszą perukę, którą ja uważam za totalnie elegancką i taką naturalną w moim wykonaniu.
Tada!
<laughs>
Ja ją, słuchajcie, widziałam na Instagramie i ją pokochałam, jest przepiękna.
Ja też. To jest Peggy Bundy, która e, była w Czarnobylu.
A moja jest super nudna Basic Blonde Beach. Wymienimy się, to masz na statywie, profesjonalnie, fiu fiu. Powiem ci szczerze, nawet nie mam pojęcia, jak to założyć. Ja jestem tak przyzwyczajona do takich zwykłych.
Jak czapkę. To się zakłada, jak nawet tego nie podklejasz.
Tak? Jaki ty jesteś kochany, tak jak czapkę. Aga, jak czapkę.
Naprawdę. No, no. O nie, nie, poczekajcie, bo ona będzie za mała na mnie trochę.
Ona jest... A właśnie, ja chciałam powiedzieć, że moja jest bardzo duża, ale nasz... Uuu, ej, I love it. Powiem ci, że jestem tak przyzwyczajona do tego, że ty masz takie szalone włosy, że teraz jak cię widzę w blondzie, mam takie chudat.
Tak. Zaczynamy od oczu.
Tu jest tyle rzeczy, że A, właśnie, musimy sobie mówić kroki.
Od czego? No.
Ja zaczynam od twarzy. Mhm.
Jezu, jak zwierzę. No dobrze.
No wiem!
Nie, no dobra.
Ja nigdy nie zaczynałam od oczu.
Naprawdę?
Mhm. I nie nakładam jeszcze tego?
Tak. No to tak, ale to jest oczywiste, że kremik wcześniej.
A, a, dobra. No to ja ci dałam bazę tą Nivei.
Dobra. No, Nikkie Tutorials vibe. O Boże, to ma taki ładny ten. Zapomniałem, jak to wygląda. Używałem tego po tym, jak ona pokazała to w filmie.
Tak?
Oczywiście, że tak.
No, ja musiałam przetestować i okazało, że naprawdę bardzo dobrze działa. Super, bo baza jest mega szybka i mega prosta.
To prawda.
Palcami po prostu nikt się niczym nie przejmuje. No to teraz tak.
Ty zaczynasz od podkładu.
Teraz podkład. Don't judge me! A ja co teraz robię?
Ja mam płytki. Zaczynasz od oczu, od korektora na oczy, albo od bazy.
Tylko od...
Nie, bazę ci przygotowałem.
Baza.
Klasyk.
Uuu, okej. O, wow, ona jest super do...
Tak. Nie korzystałaś nigdy z P. Louise?
Nie!
O Jezu, to ja go kocham ją. Palcami na całą powiekę, aż pod brew.
O, wow. A czy ty się malujesz na przykład jak masz długie paznokcie?
Tak. Jak miałem te długie, jeszcze nosiłem jeszcze, bo miałem nadzieję, to tak. I wtedy łatwiej mi wyjmować produkty.
No, to prawda, bo sobie tak wygrzebujesz po prostu.
Tak, <laughs> dokładnie.
To jest super.
Teraz mówiłam szpatułek.
Dobra, i teraz co robię?
E, makijaż oczu.
<gasps> Jezu.
I masz kilka opcji, bo ja wierzę w opcje. Więc po pierwsze przygotowałem ci moją ostatnią ulubioną paletkę, czyli Lindę Hallberg, i przygotowała taką paletkę.
Cudownie. Dobra. Wow.
I ja bardzo lubię pracować na kolorowych bazach, więc przygotowałem ci kilka, ale nie tylko, bo masz też opcję jeszcze na niebieską i błyski przygotowałem ci jeszcze tutaj, bo ja często nakładam tamte błyski kremowe na...
Czy są? <gasps> Wow.
No jest piękna.
Czy na przykład pomożesz mi na takiej zasadzie, jakiś masz swój ulubiony make-up, który byś chciał, że...
Fioletowo-różowo-pomarańczowy z żółcią.
Tylko teraz się zastanawiam, jak ja mam taką brew tą moją, a nie tak wysoko, jak ty na przykład rysujesz, to po prostu robić to w moim naturalnym załamaniu i tyle.
No. Mhm.
I rozcieram tak pod brew do końca, czy...
Tak. Tak. Do końca beżowym cieniem nakładasz tylko po prostu pod sam łuk brwiowy, żeby tam się już nie przyklejało, ale do samego końca jedziesz.
Mhm. W sensie tym.
Tak, tak, tak. W sensie jedziesz po prostu na samą górę, um, jakbyś znowu była w dwa tysiące szesnastym.
Dobra, to sobie to bardzo... Jezu, jak jest napigmentowany ładnie.
Wiem. I patrz jaki kolor.
O, no właśnie widzę.
Normalnie taki biskupi to są, wiesz, dramaty ludzkie. E, kochają.
Wow.
Dobra. I co, podejrzewam, że teraz korektor po prostu.
Tak, korektor pod oczy i potem standardowo tak chamsko bronzer, róż.
Ale, a, dobra, kremowy, dobra.
Tak.
A powiedz mi jedną rzecz. Korektor nakładam też na powiekę? Jako bazę?
Czekaj, dałam ci bazę? Nie, nie dałam bazy, więc możesz nałożyć, tak.
Spoko.
Mhm. Powiedz mi, czy ja to w miarę dobrze robię jak na razie, w sensie tak...
Bo wydaje mi się, że tak. W innym kierunku niż ja?
To bądź... O nie, czyli ty zaczynasz tu... tu...
Ja w ogóle najpierw zaczynam od fioletu, który jest taki ostry i dopiero nim... Ale to spoko, to jest twoja interpretacja tego makijażu. Ja ci powiedziałem tylko kolory, nie kształty.
Mhm.
Ale spoko jest. Na pewno musisz trochę ostrzej pod kątem, że... Bo ja robię te...
Okej, czyli tu tak bardziej...
Tak, tak. Bo ja mam jednak migdały w oczach, jakby...
A, dobra. Migdały w oczach!
Mam oczy w kształcie migdałów i łatwiej mi je wyciągnąć wzdłuż, żeby one były jeszcze dłuższe.
Mhm. Okej. Okay.
Teraz tak, kremowe produkty.
Bronzer tak standardowo, może troszeczkę wyżej niż zwykle.
Mhm. Mhm.
Taki wiesz, lifting. E, I potem...
A, bo ja w ogóle inaczej bronzer nakładam. Bo ja nakładam tak, że nakładam tylko tu i tu i rozcieram do góry.
Uuu.
Zobaczysz. Czyli tak klasycznie, że od góry, dobra.
Tak, tak nudno.
Nie, nie tyle, że nudno. Wiesz co, ja zmieniłem ostatnio, bo jak trochę yy, schudłem, to zauważyłem, że jak tak konturuję się, no właśnie w ten dziwny sposób taki od, yy, odcięty od początku twarzy, to wyglądam szczuplej.
Mhm. No.
Może tylko w mojej głowie?
Hmm.
Nosek konturujemy też oczywiście.
Tak, tak. Ale tak wiesz, tak właśnie po dziecięcemu tak trochę po bokach i tyle.
Nie, ja tak... No... No ja nie... Ja wiesz co, nawet jak do dragu nie konturuję mocno.
Powiem Ci, że ja na przykład mam tak, że jak najpierw maluję oko, a potem twarz, to mam wrażenie, że ten make-up wygląda źle.
No.
Przez to, że...
Że masz zaburzone proporcje.
Mhm.
Tego nigdy nie próbowałem, w ogóle nie miałem nic z Shein. Widziałem tylko u Izy Fucking the Garden.
Wiesz co, powiem Ci, że mi się naprawdę, mi się naprawdę to podoba. Ten, ten róż taki właśnie w kremie. Mega mi się sprawdza. Czy ty powiedz...
Tak, cichutko, <laughs> już to naprawiam.
Y...
A, co?
<laughs> że troszkę za dużo.
<laughs> Nie, bardziej nie w tym miejscu, co trzeba, z przyzwyczajenia.
A, przyzwyczaj... Właśnie to jest tak, że po prostu automatycznie sobie nakładasz tam, gdzie zwykle. A ja właśnie daję tutaj tak na właśnie tak na środeczek.
Tak. Wiem, jakbyś się opaliła delikatnie.
No, dokładnie.
No to tak robię jak właśnie mniej więcej latem bardziej, albo jak robiłem piegi.
Teraz tak, właśnie puder.
I pędzelek czy gąbeczka?
Dobrze się... Gąbeczka.
Okej, to to jakby spoko, czekaj tylko.
Gąbeczka albo puszek. A ty używasz właśnie bardziej gąbeczki, żeby mieć ten taki mokry efekt, w sensie nie, żeby nie było takie cakey.
Kejki? No, trochę tak. Wiesz co, ja też gąbeczki używam głównie dlatego, że jest mi bliżej w domu. Puszka.
Jezu, ja też tak mam! Serio, jestem taka leniwa, że po prostu uży... ja bym się malowała tylko gąbeczką.
Nie, to wiesz co, podkłady lubię niektóre. W sensie to zależy od podkładu, którego używam. Bo na przykład All Hours czy takie cięższe konsystencje, to tylko gąbeczka.
Mhm.
Ale jak jest lżejszy i chcę uzyskać taki miękki efekt, który wygląda trochę jakby twoja skóra tak od środka się błyszczała, to pędzelki są lepsze.
No.
I tu używam takich pędzelków, które są um, do rozświetlaczy, do róży, takich puchatych.
Naprawdę? Okej.
Dobra, ja przypudrowany jestem. Tu mi włosek jakiś taki. Ja zrobię to w inny sposób.
A, no właśnie. Trzeba go po prostu ujarzmić.
No, jak mojego byłego.
Uuu, damn!
<laughs> Jezu, kocham takie żarty.
<laughs>
Takie żarty z ojca. No dobra, mam cerę zrobioną. Co z rozświetlaczem?
Rozświetlacz możesz sobie dać albo po oku, albo teraz.
Okej, dobra, to wolę po oku chyba.
Dobra, teraz bym przeszła do brwi i ja najpierw używam tego markera w blond kolorze.
Mhm. Mhm. Dobra, teraz muszę tak sobie, wiecie, bo ja namaluję włosek po włosku po prostu tą brew.
Wow.
Bawcie się dobrze.
No powiem Ci, że ja jestem zawsze jakby bardzo w szoku, jak właśnie ludzie potrafią sobie namalować brwi.
Tak, zgoliłem brwi po to, żeby je domalowywać.
Bardzo dobrze, bo możesz sobie rozrywać różne kształty. I ja też się nad tym zastanawiałam przez jakiś czas, ale nie żeby zgolić całe, tylko końcówki.
Wiesz co, tylko dla mnie dwa tygodnie ja mam je znowu. Ja pięć razy w zeszłym roku zgoliłem te brwi.
Mm.
Większość nawet ludzi nie zauważyła.
Jezu. A dla mnie to jest takie... <gasps> Zgolić brwi? Nie, nie zgolę brwi, przecież to jest szalone.
Ej, spoko wygląda ten blond.
W sensie ten, ten.
Kolor.
Kurde, ja cały czas mam wrażenie, że to źle robię. Popatrz na mnie.
Tylko kształt później będziesz musiała, patrz, tutaj musisz, to musisz dłuższe.
W sensie te... Mhm.
Mogę ci pokazać na chwilkę?
Tak, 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 tak. Bo ja myślałam sobie, że muszę, że całość jeszcze mam tym jasnym pokryć, więc do tego miałam takie, a nie będę tak daleko przechodzić.
A nie, to dla mnie to jest tak bliziutko, żeby ci kształt zahaczyć, bo chodzi o to, że później czernią będziesz jeszcze e, pogłębiać to załamanie.
Mm. O.
Musisz sobie zetrzeć tylko to ładnie, ale widzisz, chodzi o kąt e, padania.
Aha. Ej, słuchajcie, piszcie komentarze, czy chcecie, żeby Misia zrobiła na mnie drag.
Jezu, ja bym zrobił.
Tak?
No totalnie. A ja mam takie super pomysły takie ostatnio.
<laughs>
Bo mam takie piękne outfity nowe, które byś też się zmieściła, mimo no, tego, że jestem trochę większy.
Uuu. <gasps> Yes, please. A powiedz mi teraz, co robię z y, powieką ruchomą? Mhm.
Musisz troszeczkę głębiej fioletem wjechać po trójkącie, tak jak tutaj, tylko trochę głębiej.
Okej, jeszcze. No, no.
No i na środek bym nałożył coś błyszczącego.
Okej, no to właśnie dlatego pytałam, co z powieką tą ruchomą, czy ja sobie ją czyszczę, czy tylko niebieski chyba bym w to poszła, bo on jest taki...
No. A nie, nie. Nie, ja ją sobie czyszczę błyskiem. No to dajesz. No to dajesz.
Ale ty go masz już tak malutko.
Nie ma znaczenia, już leci do mnie następna.
Tak? A gdzie można kupić?
No Zalando.
Co?
No na Zalando jest, to też jest na Zalando. <laughs> Zalando ma świetne marki makijażowe, których nie ma w Polsce.
Wow! Jestem w ciężkim szoku i na pewno sobie zamówię, naprawdę. Boję się, ale robię to, bo ten cień jest po prostu przepiękny.
Piękne.
Nice.
Możesz go też grubiej, cieniej nałożyć, to wszystko zależy od ciebie. Tylko pamiętaj, że nie możesz otworzyć oka, jak już to nałożysz, bo będzie po ptakach.
Aha. O Jezu, jaki piękny. I to jest takie super, że to jest jakby żel i brokat w jednym, w sensie takim, że nie musisz już nakładać.
Niczego pod spód.
Właśnie tak wygląda jak taka bardzo mokra powieka. Super to jest.
No. Cały czas czekam, aż wejdzie do Sephory do Polski, bo na przykład w Stanach jest.
W Sephorze?
No.
A, bo oni na pewno badają rynek i sprawdzają. I chyba jeszcze stwierdzili, że Polska nie jest na to gotowa.
No. No, wydaje mi się, że wiesz, on też nie jest w ogóle popularny w Polsce, z, z tego co widzę.
Mhm, bo to mało kto lubi takie rzeczy, mało kto w ogóle się w tym orientuje. Ja pamiętam, jak zaczynałam nagrywać Ja Pana Zjadam i ja przecież sprowadzałam z...
Oglądałam.
Tak?
Oczywiście, pamiętam pierwszy odcinek, jak wyszedł.
Mhm.
Naprawdę. Na zmianę oglądałem do uczenia się Sabrina Nastoletnia Czarownica i właśnie Ja Pana Zjadam.
No jej!
Dobra, mam brwi.
Okej, to teraz oczy. Jeżeli chodzi o oczy, pomyślałam, że super by było, jakbyś sobie mógł zrobić właśnie coś z tych cieni, na zasadzie właśnie takie trochę takie placki kolorów i potem na to ponakładać kolorowe linery.
Tak. Mhm. Eyeliner.
I sobie zrobić takie kształty.
Okej, super.
A ty nakładasz palcem czy tym? Yy...
E, zazwyczaj pędzelkiem płaskim.
Okej, no właśnie też nakładałam teraz pędzelkiem, ale tak się zastanawiałam, czy...
Ale czasami, wiesz, to też zależy od tego, jak jest e, sytuacja wygląda. No bo czasami łatwiej ci przykleić, a czasami gorzej, w zależności od tego, co masz pod spodem.
Mhm. <laughs> Jak sytuacja wygląda?
No. No więc teraz tak, mamy już błysk, mamy to, więc musimy e, wy- zrobić ładne przejście, żeby przykleić rzęski. Więc najpierw bierzesz eyeliner, który gdzieś tu się znajduje, jest czarny. O, tutaj jest.
Aha!
Ale tylko malujesz do jakby czterech piątych powieki.
Czyli tylko tak trochę na tu.
Tak. I później weźmiesz czarny cień, rozetrzesz tą końcóweczkę i jakby zrobisz to załamanie w kształcie fałki. Ładny ten cień.
Ten żółty?
No.
No powiem Ci, że w ogóle podobno bardzo ciężko jest uzyskać dobry...
Tak. No, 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 jest bardzo ciężko.
No właśnie. No.
Takie...
Ale wyobrażam sobie, że na tej bazie żółty cień to jest wow.
Tylko ta pęka. Ale ja się na to godzę. To jest na białym barwniku. I to chodzi o ten biały barwnik, że on jest taki suchy.
Dobra, zrobiłam to totalnie źle, w sensie zrobiłam to...
Pokaż, czemu?
Proszę, pomóż mi. Bo to jest takie normal...
Ta, to już za daleko już pojechałaś.
Tak, to jest taka normalna kreska. Ja po prostu zrobiłam...
No to, to się da jeszcze naprawić. Musisz ją rozetrzeć delikatnie.
A, żeby tu było V. Okej.
Tak, żeby tak było miękko, nawet żeby nie było czarnej, wiesz, twardo.
Okej.
To bardziej o to chodzi, spokojnie.
Okej.
Kreski też czasami robię, ostatnio nawet dużo.
I rozetrzeć to fioletem.
Tak, najpierw tak wciskasz go w granicę, a później dopiero tak, wiesz, pyk, pyk.
No. Jak się bawisz na razie tymi cieniami?
Dobrze, w sensie, wiesz co, jak zacząłem je rozcierać, to gorzej, bo patrzę, co się zaczęło dziać.
<gasps> Okej, dobra, no to zdecydowanie jest to inna jakość niż to, co ja mam, bo to, co ty mi dałeś, to jest po prostu taki sztos, że przyłożyłam dwa razy pędzelek, a potem to roztarłam i ma dokładnie taką samą pigmentację.
Ale zaraz to naprawię. Mm. No.
Nie będziesz używał błysków.
A, w ogóle? O Boże.
Tak, to będzie matowe, matowe.
O Boże.
Mhm, matowe.
Jak zwierzę.
Tak. Powiedz mi, co teraz?
No. Ej, jesteśmy w bardzo dobrym miejscu. Teraz robimy brwi.
Najpierw mydełko, czy najpierw to?
Najpierw mydełko.
Dobra, słuchaj, no bo mm, musimy to wyjaśnić.
No.
Jak najpierw nakładam mydełko albo jakiś żel, to te włosy są uwalone tym i potem jak robię to tym, to mi się blokuje. On się zacina i nie...
No tak, musisz go sobie odciąć.
Strasznie mi szkoda tej końcówki, która się po prostu brudzi, blokuje, trzeba to przecierać, jakby marzę się tym. That's my problem here. Ale widzę, że to tylko mój problem, bo wszyscy tak robią, więc okej. A dużo tego nakładasz? Ile tego nakładasz?
No, sporo. Tak, no pokaż, tak weź tak, maź, tak, no tak wbij kilka razy.
Tu? No.
O, no i tyle powinno. No nie, no taka delikatna jesteś.
Więcej? No to
Pokaż, patrz, ja to tak wbijam.
Ogólnie tego żelu powinno być mniej więcej tyle. Ale nie, mi się wydaje, że ja po prostu jestem zbyt delikatna w tym. Mm, sexy.
Tak czasami też chodzę.
Widziałeś ten trend Octopus Brows?
Bardzo lubię takie rzeczy, mi się podobają.
Crazy.
Tylko że samo oktopus jest dla mnie trochę za równe, ale takie dzikie, ja też na przykład czasami sobie doklejam, by wie, żeby robić monobrew.
O, ju. W ogóle <laughs> wyobraź sobie mieć brew w tą stronę.
Ej, fajne! Do charakteryzacji, gdzie ci wiatr wieje?
No nie? Tak. No. Ej, ale widzę, że teraz to był naprawdę mój błąd, że ja używałam za mało produktu i myślę sobie tak, o nie, nie trzymają mi się moje brwi, są takie niesforne.
No.
A teraz hello, what is this?
Yy, I teraz tak, dorysowujesz brew, patrz do lusterka, ci pokażę, do tego miejsca.
Mhm. Uuu, dobra, okej.
I tak samo z drugiej strony, bo wtedy sobie zwężam nos.
A tu uzupełniam?
Troszeczkę uzupełniasz, to jest mniej istotne. Najważniejszy jest ten początek, żeby on był jak najbliżej, wiesz, żeby ta przerwa między nimi była malutka.
Mhm. Dobra. Powiem ci, że mega dziwnie się czuję bez podkładu. Rysując sobie już w ogóle brwi na nosie prawie.
No właśnie o to chodzi, bo później jak nakładasz podkład, to on trochę przykryje te włoski i one będą wyglądać bardziej jak włoski.
A, okej, bo to jest wyjście z mojej strefy komfortu, tak bardzo. Jeszcze dalej?
Trochę za... Tak, dalej.
<gasps> Jeszcze dalej?
Tak.
Mm.
Jeszcze chociaż dwa włoski domaluj. Już nie musisz tak bardzo, ale jeszcze trochę musisz.
<laughs> Czuję się, jakbym robiła monobrew.
No ale zobaczysz, że będzie to pasowało do całości.
Okej, okej, nie jakby wiesz, to jest wyjście z mojej strefy komfortu, ja to robię.
Dobra, i co? Teraz kreseczki mam namalować.
E, tak, kreski kolorowymi linerami, możesz właśnie użyć parę kolorów w takich miejscach, różne graficzne.
Mhm. Wszyscy mi o tym mówią na TikToku.
Tak?
Wszyscy. Nie wiem dlaczego.
No, bo na tym był hype.
Ale konsystencja? Jakbyś tym spróbowała sobie kreskę namalować, to już bym miał...
A, no właśnie, a tutaj się, tutaj się dziubiesz.
Dziubiesz się, no.
Tak.
Bardzo ciężko ostrość nałapać.
Tak.
No dobra.
Ale właśnie przez to, że jest gęsty. Ale widzę, że cię strzela już, co? Trochę?
Tak, ja już mam dość.
No, już masz dosyć.
Ja już mam agresję w sobie.
Widzę to. Dobra, teraz co robię?
A poczekaj, gdzie ty jesteś? A, dobra, teraz musisz wziąć wacik.
No. Brwi.
Biorę tak i robię taki nożyk z tego.
No.
Przykładam sobie tam, gdzie chcę mieć cieniowanie i mocno przyciskając, pociągam.
O!
Czy to nie jest, to nie jest łatwy patent?
Uuu. Jest łatwy patent.
Po co przyklejać taśmę jakąś? Najważniejszy jest tylko ten nacisk, żeby mocno przycisnąć i mocno pociągnąć.
Aha. I pociąg.
Zresztą czułaś, że to było naprawdę mocno.
Tak, tak, tak.
Dobra.
Yy, a teraz w takim razie podkład?
E, nie, najpierw baza rozświetlająca z Charlotte. Używam tego też jako podkład w lato.
To jest baza rozświetlająca?
Tak.
To wygląda jak podkład.
Wyjmij sobie troszeczkę na dłoń.
To wygląda jak podkład na maksa.
Tylko że to prawie nie ma krycia.
Uuu, jak to ładnie błyszczy.
Tak, na całe boki twarzy to nakładasz. To ma mniej krycia nawet niż tint. W sensie to prawie w ogóle nie ma krycia, ale daje ci taki piękny glow.
Wow. Glow. No właśnie widziałam, na, ale powiem Ci, że z opakowania, nawet jak rozstałam to na palcach, bym i tak myślała, że to jest y, podkład.
Podkład, bo to możesz stosować jako podkład, no, tylko widzisz, jak on kryje. No nic nie kryje, ale daje ci takie coś, no w lato, na wakacje, albo w ogóle, no...
Mhm. Tak. Oh, wow. <gasps> Damn. Okej, no to taką bazę rozumiem.
Mm, to jest jakby coś. I teraz mam podkład, który odkryłem w tym roku. Średnie krycie, ultra trwały, trwalszy niż Double Wear. Lekkie oświetlenie, ale bez szału. I ja po prostu, wiesz, maczam i blenduję i później delikatnie doklepuję.
Okej.
I ten podkład naprawdę jest super. On się tak dobrze trzyma.
O kurde, i wygląda bardzo naturalnie.
Tak.
I ja myślałam szczerze mówiąc, że on się będzie bardziej świecił, ale no.
W ogóle się nie świeci prawie, gdyby nie ta baza pod spodu.
I nie jest aż taki matowy jak ten Fenty, chociaż powiem Ci, że przez to, że ja mam skórę mieszaną, to lubię...
On ci się utrzyma. Ja się pocę przecież masakrycznie, on się trzyma. Ja tańczę w nim e, kilkanaście godzin i on się trzyma.
Tak? Nie! W tym tańczysz?
Tak, na balach i tak dalej, jakby w ogóle nic mi się nie dzieje.
Wow. Nie. Czy ja teraz nakładam y, kon...
Korektor pod oczy. Ja je mieszam.
U, okej.
E, jedna trzecia tego ciemniejszego i dwie części tego jasnego.
Ja jak go nakładam? Pędzelkiem też, czy...
Ja paluszkiem sobie to nałożyłbym, albo pędzelkiem, zależy jak ci wygodnie, mi jest akurat obojętnie.
Dobra. A gdzie w ogóle nakładasz?
No to ja nakładam kropeczkę tutaj i kropeczkę pod oko i staram się oświetlić tylko tą okolicę, wiesz, nie schodzę już bardzo nisko.
Mm, okej.
Dobra, ta zielona kreska tak zostanie na razie. Kolor jest piękny, naprawdę kolor mi się podoba. Myślę, że z Duraline byłoby łatwiej. Jak masz gdzieś Duraline, to możemy spróbować, jeśli pozwolisz. No dobra, konsystencja dużo przyjemniejsza. Teraz to ja mogę coś robić z tym.
Aha. Ja się, powiem Ci, boję tylko jednego, a mianowicie tego, że Ci nie będzie zastygał.
Nie, no Duraline powoduje, że wszystko zastyga i robi się wodoodporne.
Okej, no to super. To w takim razie
Kocham ten produkt! Żuchwa i tutaj tak wiesz, za linią, między kością jarzmową na dole, a tym, tutaj. No powiem ci, a ja czuję się, jakbym nie umiał kreski malować.
jakby czuję ten, ten ból, jakby siedzę obok i ja mam takie, u, ale łatwe są te produkty, tiruriru.
Czemu mnie tak nienawidzisz?
No właśnie nie wiem, nie wiem, czemu Ci tak ukarałam.
Co ci zrobiłem? Ja ci przyniosłem moje ulubione kosmetyki.
No wiem, a ja miałam takie, o, pokażę Ci Gen Z, może nie używałeś. I rzeczywiście nie używałeś, nawet się ucieszyłeś na początku, ale teraz już wiesz, że...
No. Prawda, bo wszyscy na TikToku o tym mi mówili. Ej, czy testowałeś Gen Z?
Mhm.
Już mam odpowiedź dla was. Nie spodoba wam się.
Tak, test... No...
Teraz bronzer jest Toma Forda.
O, o Jezu, what is this? A to co to?
To jest rozświetlacz, którego użyjemy. Ja nakładam inaczej bronzer. Ja ci pokażę.
O, właśnie, właśnie. No, bo mówiłeś...
Ja ci po prostu narysuję po prostu, a ty sobie to rozetrzesz.
O, okej.
I nakładam tu. Tu jest przerwa.
Okej. Aha.
Tu.
Aha.
I rozcieram to w tą stronę delikatnie.
Aha, okej, czyli robisz takie ostre cheekbones.
Tak, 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 tak.
A powiedz mi jeszcze, czy gdzieś indziej nakładasz też bronzer, czy tylko na...
Tak, na nos, ale na cały środek nosa.
A, tak?
Tak. I pod usta, i pod żuchwę.
Okej. Na ten korektor, co go wcześniej nałożyłem.
Tak.
Wiem, że to może nie mieć trochę sensu w twoich oczach.
Mhm. Ale rozumiem, nie? Rozumiem, rozumiem. Będziemy potem robić rozświetlacz i w ogóle wszystko.
Tak.
Ja powiem ci, że bardzo mi się podoba to konturowanie. Oprócz nosa, który wygląda dziwnie, to...
No. Ale zobaczysz, że później jak to rozetrzesz, zrobisz jeszcze korektorem na to za chwilę, to będzie miało sens.
Mhm.
Stop! One kosztują około dwadzieścia złotych. N Y X ma te Vivid Liner płynne, kolorowe za około trzydzieści.
No.
Są cudne.
Są cudne.
Zdenerwowałem się właśnie.
No właśnie już widzę, że teraz to już wyszło poza twoje y, możliwości akceptacji czegokolwiek.
Tak, bo ten żółty jest jeszcze gorszy. Wiesz, jakbym nie umiał malować kresek, ja naprawdę dużo kresek maluję.
Mhm.
Kamero, mam nadzieję, że nie jesteś tak ostra, jak Agnieszka mówiła.
<laughs> Chcemy zobaczyć te... Y...
Dajcie spokój starej babie.
Po roztarciu konturowania róż.
I róż używamy mojego ulubieńca ostatnich... To jest moje drugie opakowanie.
Tego odcienia nie mam.
<laughs> Mówię, że go kocham.
Wow, rzeczywiście jest deep. Jest bardzo.
Kiedy ostatnio widziałeś takie denko? I teraz tak, nakładasz go tu u góry, jak lata osiemdziesiąte.
O!
Żeby wyszczuplić twarz, wydłużyć, wiesz, ja mam okrągłą twarz i ja chcę ją wydłużyć, żeby ona była bardziej, wiesz, długa.
Mhm. Okej.
Wiem, że to miałaś bardziej kreski, nie kropki, ale ja nie dam rady namalować psychicznie.
Nie, obojętnie, obojętnie. Może być, wiesz, ważne, żeby było graficzne po prostu, kolorowymi linerami.
No. No.
Ej, podoba mi się róż taki.
No. No bo jest super, bo ci tak mm, wyciąga ci twarz do góry. Ja wiem, że tak samo i ten kontur do tego wtedy pasuje.
Ojej. Więcej jeszcze tego różu?
Yy, mogę ci pokazać na chwilkę, co ci pokażę.
Mhm. Okej, no, no, no. Nie, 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 nie. Aż się boję spojrzeć.
O, to jest intensywność.
A, okej, dobra, dobra, okej.
Spokojnie, na to jeszcze nałożymy coś, ale...
Co?
Ja bym chciał teraz pędzelek tylko ten znowu i granicę rozstaję tego różu, żeby połączyć to ładnie.
Roztarł. Mhm.
Dobra, poczekaj, teraz ja robię dolną powiekę. Co ja robię na dolnej powiece?
Y, tutaj w zasadzie ja bym przeniosła, może być trochę fioletu w zewnętrznym i tyle w zasadzie.
Jednym cieniem, no. Okej, a, czyli to ten, dobra.
Czyli przenieść tylko ten... A czy ja teraz używam rzeczy już pudrowych?
Nie, jeszcze nie, jeszcze to. I to na paluszek bierzesz i wklepujesz na szczyty kości jarzmowych, i na środek nosa i nad usta.
O, ten rozświetlacz.
Kocham ten rozświetlacz. Używam go czasami po prostu bez niczego.
On jest...
Tak jak mam ochotę być po prostu, wiesz, bardziej taki...
Aha. Mhm.
Glam. <laughs>
No, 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 bo to jest, dodaje takiej świeżości i takiego, że ta skóra wydaje się być taka, taka...
Tak. Tak, jakbyś po prostu była wilgotna, jakbyś lekko, och, przebiegła kawałeczek.
Tak. Te, te.
A ja nie biegam. Nadbywam nie musisz, bo tego i tak nie będzie widać. No to bym zostawił. I teraz wziąłbym pudry.
Dobra.
Po pierwsze jest ten Nars, Crystal i jest ten M A C. To nakładamy pod oczy.
Dobra.
Gąbeczką.
Okej. Więcej?
Tak.
A.
Tak zwierzę, miłością tam musi być. Może zostawić trochę więcej, jakbyś baking nim próbowała robić. No.
O Jezu, jeszcze więcej.
No.
To jest tak jak ty mi mówisz, że ja jestem barbarzyńska, że zaczynam od podkładu, to ja mam takie, że właśnie jak jest dużo produktu, to mam takie, jak można tyle produktu?
A na resztę twarzy cieniutką warstewkę tego pudru z Narsa. I później jak już będziesz, jak już wszędzie nałożysz, to tą resztką pudru jakby pozbywasz się pudru spod oczu. Tak wiesz, żeby tam nie było za dużo produktu.
A, okej, dobra. Mhm.
Mocno, mocno, wiesz, czeszesz.
Dobra. A powiedz mi na przykład, co z tym, że tak, nałożyłam ten rozświetlacz, ten taki właśnie wazelinowy i potem dałam na to puder i...
No. Mhm. No. I na to później nałożymy jeszcze zwykły rozświetlacz.
Okej, dobra.
No, musisz mocno tylko teraz ściągnąć ten puder.
Mhm. Aha!
Czyli co, takie zwykłe zsuwanie to nie działa?
Nie, to możesz blendować ten światło przecież.
Ojejku. Okej.
I teraz idziemy z bronzerem e, w kamieniu najpierw.
Dobra.
Co ja teraz robię? Rzęski pewnie.
Tak.
Czy zalotka?
Yy, wiesz co, jeżeli masz podkręcone, to nie.
Mam takie swoje, naturalnie podkręcone.
To są twoje naturalne, takie masz?
Tak.
Ja mam proste jak krowa. Takie.
Nie.
Wiesz co, powiem ci tak, możesz użyć zalotki, jeżeli używasz?
Tak, używam. To jest coś takiego dla mnie, że jak nie mam sztucznych rzęs, to to zastępuje mi sztuczne rzęsy.
Dobra. Okej, no to super. Dobra, konturowanie jest na sucho.
Tak, pokaż, pokaż.
I teraz
Ładnie. Teraz y, róż.
róż na sucho.
Róż na sucho to jest Bloom z Nataszy.
Uuu. I też go nakładam tak w pionie.
Tak, tak, tak. Na tamten po prostu, wiesz, tylko bardziej na środek, te granice zostawiasz takie bardziej, wiesz, bez niczego.
Dobra, dobra. Ale ma piękny glow. <gasps>
Mm, mówię ci, kocham ten róż. On wygląda dziko w tym opakowaniu. Możesz go nałożyć w różnej intensywności.
Wow. No i mi się bardzo podoba to, jak on ma się ten błysk taki. I love it.
Naprawdę jest piękny. Kocham go. No i teraz idziemy z rozświetlaczem.
To w końcu, tak?
Tak, tak.
Uwaga, uwaga, otwieram.
To jest chyba taki jeden z bardziej kultowych produktów z tej marki. Tak.
O! I daję go tam, gdzie dałam wcześniej ten, czyli teraz jedziemy tak.
Tak.
<gasps> Ale piękne!
Prawda.
Okej, dobra, teraz już rozumiem, co miałeś na myśli, mówiąc, że dobra, to są fajne produkty. Nie pamiętam, kiedy ostatnio byłam taka zajarana przy zamianie kosmetyczek. I to jest jakiś kosmos! Jakbyś wrócił do domu i byś zobaczył, że go nie masz, to nie byłam ja.
Proszę cię. A ja mam te jeszcze suche rzeczy.
Masz?
Zapomniałem o tym, to jeszcze sobie dodam.
Tak, możesz sobie dodać różu na przykład, bo róż ci zgasł.
No, bo, bo wiesz co, bo ten puder mi zjadł wszystko.
A, widzisz.
Ale to już skończę oczy. Dobra.
A właśnie, oczy.
Tak, i teraz robisz dopiero dolną powiekę. Ja bym to zrobił fioletem do końca i różem.
Okej.
I tyle. I roztaj to, roztaj to troszeczkę. Dobra. Już nie wytuszuję chyba mocniej tych rzęs.
Rozumiem, że chciałeś sobie zref, z, jak gdyby te sztuczne rzęsy trochę.
Trochę tak, myślałem, że dam radę mocniej. Ale nie jest źle. Widać, je ładnie są rozdzielone. Ja nie noszę rozdzielonych rzęs. Ja sklejam je mocno.
Okej. Ej, to ja ostatnio sobie skleiłam do make-upu, tak właśnie w takie kępki.
No. A nie, to ja tu, y, tuszem.
A ja teraz nakładam tusz?
Myślę, że tak pokażę. Nie, może najpierw rzęsy, co ty mówisz? Przyniosłem ci takie najmniejsze, jakie mam w domu. I ja używam palców, nie używam pęsetek. Ale możesz użyć czego chcesz.
Okej, no to właśnie...
I do nich jest w ogóle liner, który może zrobić kreskę i on ci przykleja te rzęski.
A, widziałam.
I to działa.
Tak?
Tak, ja byłem w szoku, działa. Nawet wyszedłem z domu i to trzymało się cały wieczór.
Wow.
Trochę tego bronzera. No, Affect ma super bronzery. Ja używałem jedyneczkę z tej palety i bardzo lubiłem.
Jest naprawdę i rozświetlacz jest przepiękny, bo mi się bardzo podoba. Właśnie teraz jest czas na rozświetlacz, by the way.
Tak, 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 tylko sobie wiesz co, kontuj to chyba zapomniałem, że mam na sucho też.
Y A, tak, tak.
Ej! Ładny ten rozświetlacz, podobny do tej właśnie, co ci przyniosłem.
Fajne, nie? No.
Patrz na nosie.
Tak, ale nie ma aż takiej tafli, no.
Nie, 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 nie ma, nie ma takich jakby intensywności.
Tak.
Ale jest to ładne.
Jest, ja właśnie też go bardzo, bardzo lubię.
Ej, naprawdę, jakbym powiedział, że miałby ktoś szukać zamiennika, który jest w tym podobnym stylu, to tak. No bo patrz, jakby na nosie to szczególnie widać. Masz coś takiego w tym.
Mhm, tak, tak, on jest taki właśnie miękki jakby, nie wiem jak to nazwać.
O.
Powiem ci, że przez tą perukę mam ochotę na czerwone usta i wąs.
No. Ja bym ci polecił czerwone z niebieskim, ale czerwone też będą super.
Czerwony z niebieskim, a to chcę zrobić tak jak ty.
No i kocham ten tusz.
On jest świetny.
Naprawdę, w sensie To, jak on możesz uzyskać nim i możesz rozczesać rzęski, i możesz je posklejać, pogrubić. No po prostu...
Mhm. I on jest wodoodporny tak sam w sobie.
Naprawdę?
Mhm. On nie jest nazywany jako wodoodporny, ale yy, tak, jest dokładnie.
Mhm. Ale jest wodooporny. Coraz bardziej mi się te kreski nawet już zaczynają podobać. Już mam takie spoko. Bo one fajnie wyglądają kolorystycznie z tymi plamami kolorów różnymi, z tymi niebieskościami, zieleniami. To jest, wygląda śmiesznie, więc jakby spoko. Dobra.
No to super.
No to co, robimy usta.
Usta.
Więc tak, masz same czerwone do wyboru usta, masz do wyboru niebieskie usta i masz jeszcze opcję nude.
Mhm. Jakbym była sobą, to bym na pewno poszła w nude. Ale że nie jestem sobą, tylko jestem tobą, to niebiesko-czerwone, czyli co?
No. No to ja bym zrobił niebiesko-czerwone.
Granica czerwona, środek niebieski?
Odwrotnie.
O, okej, niebieski na brzegach.
Niebieski na brzegach, tak? I później na to błyszczyk, który tam gdzieś leży.
Ty masz bardzo simple, bo ci dałam po prostu pomadkę.
Chude. Nigdy jej nie używałem.
Bardzo fajne są.
I do tego mam błyszczyk, który jest piękny.
Piękny, bo on jest właśnie taki brokatowy troszeczkę.
No.
A ty na przykład rysujesz kontur ust taki y, inny, czy rysujesz tak samo?
Pokaż? E, troszeczkę sobie wyjeżdżam tylko wyżej, e, łuk Kupidyna mocniejszy. Także mocniejszy jest, tak.
Okej, czyli robisz łuk. Mhm.
Mocniejszy jest po prostu, ale tą, te tutaj brzegi to już zostawiam takie, jakie są.
Mhm. Ale to powiem ci, że ci zaskoczę, bo ja totalnie go spłaszczam.
To modna jesteś, bo teraz bardzo w trendzie jest to.
O, no. Tak, ja go lubię taki właśnie, takie Barbie trochę lip.
O,
Takie, nie, to był Bratz doll. Ej, czuję się teraz, jakbym miała niebieski wąs. Super. W ogóle powiem.
o tak kształt?
Mhm, tak, po prostu sobie zamazujesz.
Okay. Nigdy nie miałem takiego kształtu. Ale powiększasz sobie brzegi?
Yy, jest co, na, w zewnętrznych częściach tak, bo ja mam takie, że zewnętrzne mam dosyć wąskie. Mm, ładne to i do tej e, peruki ładnie pasuje.
Aha. Ale nie używasz konturówki w ogóle na co dzień do klasycznych pomadek?
Jestem w szoku. Wiesz co, nie chce mi się.
Okej. No dobra, ale też nie dużo wybacza, więc jakby...
Mhm, to prawda. O kurde, powiem ci, że dawno nie blendowałam sobie ust.
Ja bardziej lubię tak tapować, będzie ci trochę szybciej i łatwiej, że nie będziesz zabierać sobie przestrzeni.
A, okej. Dobra.
Więcej czerwonego musisz dodać, żeby zostało, wiesz, tylko taki...
Mhm. Mhm.
Przepraszam, ale ten błyszczyk to jest taki piękny.
Mm.
Kocham drobinki w błyszczykach.
Mhm.
On by pięknie wyglądał na powiekach na co dzień. I teraz ten, y, masz taki różowy z A A?
O!
Wyciskasz sobie trochę? No.
Co ty mówisz? Taki zwykły?
Tak. On w ogóle nazywa się plumping, coś tam.
No.
Mhm. Ale jest spoko. Bo jest wyciskany, więc możesz go nałożyć bardzo dużo.
O, czyli mam go nałożyć więcej?
To już zależy od ciebie. W sensie ja czasami do zdjęć nakładam tak, wiesz. No ale na co dzień to w ogóle nie wchodzi w grę. Ja też często na przykład używam lanoliny z Ziai jako błyszczyku. To jest najładniejszy w ogóle błyszczyk ever.
O!
Pokaż?
Okej.
No totalnie. I na koniec bierzesz czarne eyeliner i rysujesz sobie trzy pieprzyki gdziekolwiek na twarzy.
Love it! Okej, okej, okej. Czuję to, czuję to, czuję to. Jestem zajarana.
Kocham te usta. Po prostu kocham te usta. Ta pomadka, aż sobie zrobię później też zdjęcie jej. No, dokładnie. Musi być nieparzysta liczba.
Okej.
Nie wiem dlaczego, ale to jest dla mnie super ważne.
Bardzo dobrze. Czy one nie są za mocne?
No.
W sensie, że takie...
Nie, nie, bo to nie ma być pieprzyk taki, który ma udawać naturalność, tylko to ma być takie...
A. Okej, takie... Okej, czyli co? Czyli to już jest koniec? Czy to już jest koniec?
Tak, i to już jest wszystko. Ja bym na koniec jeszcze tylko spryskał się tą mgiełką, bo ją bardzo lubię.
Okej. Okay. Refreshing.
Tak, i ona pięknie pachnie.
O, Uuu, jak perfumy.
Tak, bo oni pachnie jakiś klasyczny zapach z linii Privé. Wiem.
Wow! Powiem Ci, że ja uwielbiam to wszystko. Nie ma jednego elementu, który by mi się nie podobał.
Naprawdę starałem się wybierać tylko samych moich ulubieńców, żeby to było coś takiego, żeby ci pokazać też produkty, których zupełnie nie znasz.
Wow. A mam jeszcze pytanie do Ciebie.
No.
Która jest taka Twoja ulubiona rzecz z tego i która jest najgorsza rzecz z tego?
Najgorsza to będzie łatwe. Przepraszam. To jest dramat. A najlepiej to będzie trudne. Bardzo przyjemna konsystencja, bardzo fajna struktura, kolor jest obłędny, piękny po prostu błysk. Naprawdę, to jest coś, co chyba mi się najbardziej podobało.
Ja bym powiedziała, że u mnie zdecydowanie numerem jeden. Jezu, jest ten rozświetlacz, bo się on robi tak pięknie, że aż nie wiem, co powiedzieć.
Wiem. Wiem.
Bardzo mi się też podobały te flakesy, bo naprawdę robią mega robotę i jestem ciekawa jestem tego.
Zobacz sobie, jakie jeszcze mają kolory.
Zrobiłam oko totalnie, ale w usta bym nie poszła i cieszę się, że poszłam.
Mhm.
Bo i w ogóle z tą peruką, Jezu, co ty rozkminiłeś?
No.
Dałeś mi przepiękną perukę, ona jest taka cudowna i w sobie tylko założyłam i takie yes!
<laughs> No. No ona ma taki vibe, że daje ci energię.
Yes! Tak! Dziękuję Ci bardzo za przyniesienie tych rzeczy, za wzięcie udziału.
Ja się też cieszę.
Serio, jestem mega zadowolona i czekamy nadal na to, czy chcemy drag.
Dajcie znać, bo ja już bym miał super pomysł, co moglibyśmy tu zrobić. Coś takiego, czego się zupełnie nie spodziewacie.
O, dobra, okej, to ja sobie napiszę ten komentarz pod filmem. Tak, proszę, zróbmy. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, widzimy się następny piątek na tym kanale.
Pa, pa!
Buźki.